Cześć, witam Was, a w szczególności wszystkich fanów motoryzacji. Dzisiaj, e, tak jak e, prosiło wielu z Was, e, postanowiłem zademonstrować Wam samochód Buick Lacrosse. Proszę zobaczcie, tak się prezentuje z zewnątrz. Jesteśmy wewnątrz. I tutaj, co my tutaj mamy? Włączymy go dla Was.
Done. Call now to try it risk-free.
Komputery się odpalają, radio musiałem przyciszyć. A, dobra. Żeby załączyć silnik, naciskamy hamulec i przycisk. I wszystko nam odpala, proszę zobaczyć. Dmuchawa, za bardzo nam dmucha. Musimy uspokoić dmuchawę. Ok, dmuchawa jest uspokojona już. No i co my tutaj mamy? Więc oczywiście prędkościomierz. Ten ekranik może być dostosowany do naszych e, wymagań. A co my tutaj mamy jeszcze? Tutaj na tej konsoli mamy podgrzewane siedzenia. Trzy, trzy etapy podgrzewania siedzenia. Tak samo dotyczy to się siedzenia pasażera. Też mamy różnego, pod, różnego rodzaju podgrzewane fotele. No i oczywiście temperatura, regulacja temperatury, a, dmuchawe. I tak samo tutaj z drugiej strony też regulacja temperatury dmuchawy. Co jeszcze mamy? Tutaj mamy dostęp do dysku twardego, na którym możemy mieć muzykę, oczywiście D V D i wejście zewnętrzne, radio, jakaś tam konfiguracja, Bluetooth, czyli możemy gadać przez telefon, nawigacja. No i tutaj są różne przyciski związane z nawigacją. A tutaj można, zdaje się, coś nagrywać, coś kasować.
Podgrzewanie kierownicy. Kierownica może być podgrzana ładnie, cieplutka. Tutaj jest A C, zdaje się. A co tutaj jeszcze mamy? Jest tu jeszcze parę funkcji, których ja nawet nie wiem, co one, do czego służą. Nigdy ich nie używam. Samochód głównie jest użytkowany przez moją żonę, ale czasem ja też go używam. A co jeszcze wam tu pokazać? Aha. Mamy kiero-, e, p, p, p. Mamy tutaj sterowanie oknami oczywiście. Przód, tył, lusterko, manipulacja lusterkiem. Dalej ciekawa funkcja. Zobaczcie sobie, wrzucę, wrzucę sobie teraz na wsteczny. Nie wiem, czy zau-, zauważyliście, nie zdążyłem wam pokazać, ale lusterko automatycznie się dostosowało, abym mógł widzieć tylnie koło. A na ekranie pojawiło się, pojawił się obraz z tyłu, jaki, jaki mam. I teraz jak obracam kierownicą, to zobaczcie, pokazuje się tak jakby ścieżka, ścieżka, po której będę mógł się poruszać, w zależności od tego, jak kierownicę ustawiłem sobie. Zademonstruję Wam jeszcze ten gadżet, e, jeszcze raz z lusterkiem. Teraz wrzucam go na parkowanie. Automatycznie lusterko się dostraja z powrotem tam, gdzie było. Teraz znowu wrzucę, wrzucę na wsteczny. Zobaczcie, lusterko się dostosowuje, prawda? No, takie bajery. Science fiction. Co tu jeszcze mamy? A właściwie to chyba wszystko, no. O czym tu? Aha. Jedna rzecz, która mi się podoba w tym autku, to ten szyberdach. Lubię szyberdach czasami. Wiadomo, przyciski do szyberdachu są tutaj. To jest jedna rzecz, której mi brakuje właśnie w mojej Kii, że nie mam tam szyberdachu. No, i to chyba wszystko, moi drodzy. To chyba wszystko. Siedzenia ładne, skórzane są. Jedna rzecz, która mi się nie podoba w tym samochodzie, to jest widoczność. Mogłaby być lepsza. Jak patrzę do lusterka, to jednak ta... No może to dlatego, że jestem a, przyzwyczajony do mojej Kii. W Kii to jest bardzo duża, dobra widoczność. Jest tutaj, no trochę jest mniejsza ta szyba tylnia i mniej widać, mniej widać tego, co się dzieje za nami. A także tutaj to jest dosyć grube, takie szerokie i też czasami ogranicza widoczność. Ale nie jest źle, nie jest źle. Nie ma co na, nie ma, naprawdę nie ma co narzekać. Bardzo fajny samochodzik. I to jest ta Buick Lacrosse, proszę Państwa. Buick Lacrosse. Zobaczmy, czy jeszcze czegoś... Aha, no tutaj wiadomo, standardowo. Lustereczko dla tych, którzy lubią zaglądać w nie, żeby poszminkować sobie paszczę. Co tu jeszcze mamy? Co tu jeszcze mamy? Chyba to wszystko, moi drodzy. Pasy, pasy bezpieczeństwa też są. <laughs> Um, I co jeszcze? Co jeszcze wam tu mogę pokazać? Chyba nic, to chyba wszystko. Tutaj jest właśnie taki widok. Może lepiej widać tutaj przód z tego rzutu. No, tak to wygląda. To jest nasz Buick Lacrosse. Może jeszcze spróbuję trochę go z zewnątrz pokazać. Dobra, wyłączymy go. Wyłączyliśmy. Teraz wysiądę. A więc, no nie wiem, tutaj mam inny samochód zaparkowany z przodu, ale tak to wygląda. Buick Lacrosse. No i to by było wszystko. Dziękuję Wam za uwagę.